Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 9 listopada 2025 roku. Moje życie już po prostu nie ma sensu. Jak ja mam żyć i po co ja mam żyć, jeżeli nie mam mojej najdroższej siostry, brązowej emo świnki morskiej? Dla mnie to jest tak krytyczne, że już nawet swój emo pas zdjęłam, bo to wszystko już nie ma sensu, nawet bycie emo. Ale przecież nie mogę pozwolić na to, aby ona zginęła, będąc oskarżona o bycie szpiegiem Bydgoszczy, bo to nie może być prawda. Ona nie mogła mnie i Wielkiego Księstwa Królików zdradzić. Ona nie mogła tego zrobić. Ja to muszę wyjaśnić. Ja ją uratuję. Co by się nie działo, wsiądę w samochód i pojadę na policję. Witaj, moja piękna Marylo. Dzień dobry, Krzysztofie. Ależ piękne miejsce wybrałeś, tą piękną polanę nad rzeką. To wszystko z pamięcią o tobie, bo cały czas tylko myślałem o tym, jaka ty jesteś piękna. Tak, jestem piękna. Wiem to. Ja chcę jeść. Ja bardzo przepraszam, ale ty lepiej sobie nie przesadzaj. Raz było powiedziane, że ja nie potrafię gotować, było powiedziane. Także proszę zamknąć pysk. Ale małe króliczki nie mają pyska, tylko pyszczek. W sumie to na jedno wychodzi. Co chcesz robić? No jeść. No niech ci już coś będzie, coś może dostaniesz, ale jeżeli coś jest w tym domu w ogóle. O, zobacz, proszę bardzo, widzisz cokolwiek? Widzisz? No nie widzisz i ja też nie widzę i bardzo dobrze, bo nic nie ma. W takim razie kontynuujemy północno-koreańską dietę cud, idziemy robić coś innego. Już więcej mi nie mów o jedzeniu. Ale mama zawsze coś znajduje i ona coś robi dobrego do jedzenia. A ja nie jestem twoja mama, tylko opiekunka, więc nic nie muszę takiego robić. Dobrze, dobrze, tylko już przestań. Nie zabijaj mnie. Obiecuję, że ci coś zrobię do jedzenia.
Dzień dobry, najdrożsi telewidzowie. Dzień dobry Państwu. Zapraszam na program Scena Telewizyjna, gdzie poruszymy temat lojalności wobec Zjednoczonej Partii Królików, a w szczególności wobec szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Bo jak się okazuje, na prawdziwych historiach, które wydarzyły się naprawdę w ostatnich latach czy nawet miesiącach, szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk swym blaskiem idei Fryderyka doprowadzał do różnego rodzaju większych lub mniejszych sukcesów życiowych wśród wielu królików w całym kraju, które zawierzyły się w pełni wobec rozkazów, będąc lojalne wobec szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. A oto nasi specjalni goście zaproszeni do studia, którzy będą opowiadać o swoich niesamowitych przeżyciach, będąc lojalnymi na zawsze wobec szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Patrząc od lewej strony, właściciel sklepu spożywczego we Fryderykogradzie, na środku przewodniczący obrony twierdzy we Fryszyńcu podczas wojny z Warszawą i Bydgoszczą w czerwcu 2024 roku i po prawej stronie poeta. Witamy również serdecznie publiczność na żywo, która zjawiła się w studiu telewizyjnym. Zanim nasi wspaniali goście wypowiedzą się o niesamowitych przeżyciach związanymi z pozostaniem lojalnym wobec idei Fryderyka i ukochanego marszałka Fryderyka, przytoczymy cytat wypowiedziany przez szanownego przywódcę Rudolfa. Każdy ten, który pozostanie lojalny wobec ukochanego lidera Fryderyka, będzie z pewnością kiedyś nagrodzony, powiedział szanowny przywódca Rudolf i niech ten cytat z nami zostanie do końca dzisiejszej sceny telewizyjnej. A teraz zapraszamy do wypowiedzi pierwszego gościa, właściciela sklepu spożywczego we Fryderykogradzie. Te wszystkie wydarzenia miały miejsce w marcu i kwietniu bieżącego roku, wtedy kiedy antykróliczy zdrajcy próbowali zniszczyć gospodarkę naszego kraju, a na półkach sklepowych, w tym moim sklepie spożywczym, wielu towarów brakowało, ale wtedy, kiedy już myślałem, że będę musiał zbankrutować, zamknąć sklep, no bo przecież ja nic muszę płacić normalnie podatki, a nie mam czym handlować, nie ma co kupować i tak dalej, to wtedy zjawił się on, szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk, nie dosłownie, ale jego wspaniałe rozkazy i fakt, że mimo tej całej sytuacji pozostałem wobec niego lojalny, przyczyniło się do tego, że kiedy nareszcie nadszedł stan wojenny i kryzys polityczny w naszym kraju się zakończył, to teraz jestem najbogatszym właścicielem we Fryderykogradzie i każdego dnia dziękuję przy portretach ukochanego marszałka i genialnego przywódcy za to wszystko, co dla mnie wspaniałego w życiu uczynili.
I taka jest prawda. Każdy królik, który pozostał lojalny w okresie stanu wojennego i przed stanem wojennym, został przynajmniej w jakiś najmniejszy sposób nagrodzony przez państwo dobrobytu, w później wprowadzone przez bohaterskie rozkazy Zjednoczonej Partii Królików i szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. A przed wypowiedzią drugiego gościa zapraszamy na krótki reportaż filmowy. W maju 2024 roku Wielkie Księstwo zostało okrutnie zaatakowane przez basyniarystyczną dyktaturę Bydgoszczy i komunistyczną dyktaturę Warszawy, ale bohaterstwo żołnierzy kniaziowskich, którzy pozostali lojalni wobec rozkazów szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, doprowadziła do króliczego zwycięstwa. Niezwykle ciężka sytuacja na froncie walki z basyniarystyczną Bydgoszczą miała miejsce w twierdzy Fryszyniec, która była cały dzień, całą noc przez długi czas broniona przez bohaterskich żołnierzy armii, którzy tak długo walczyli w duchu idei Fryderyka, aż ostatecznie zwyciężyli. Twierdza została obroniona, miasto niezdobyte, a Bydgoszcz przegrała i się wycofała. A teraz wypowiedź naszego drugiego gościa, który był dowódcą Cytadeli we Fryszyńcu. Proszę Państwa, to był naprawdę ciężki okres. Wtedy cała horda basyniarystycznej dyktatury Warszawy z pełną mocą parła na twierdzę Fryszyniec, chcą zdobyć ten bardzo ważny punkt oporu, wiedząc, że jeżeli Fryszyniec upadnie, to wtedy we froncie Wielkiego Księstwa pojawi się luka, którą będą mogli przejść na całe Wielkie Księstwo, zdobyć stolicę, cały kraj. Więc my mieliśmy bardzo ciężkie zadanie, ale i ja, i inni żołnierze uwierzyliśmy w ideę Fryderyka i pozostaliśmy do końca lojalni wobec szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. I co się okazało? Wygraliśmy, Bydgoszcz została pokonana, uciekali spod Fryszyńca, zostali zupełnie zmiażdżeni przez naszą bohaterską armię. To prawda, wojna z Warszawą i Bydgoszczą był ciężkim czasem dla naszego państwa, ale lojalność wobec genialnego marszałka Fryderyka pozostawiła nas na miejscu zwycięzców, jak zawsze, kiedy lider Fryderyk dowodzi armią. A teraz czas na ostatniego gościa, poetę. Witam Państwa serdecznie. Kiedyś pisałem utwór, była to książka fabularna, nie poruszałem w niej tematów związanych z ideą Fryderyka czy z lojalnością wobec szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. I w pewnym momencie brak pomysłu, brak dalszej kontynuacji, a książkę trzeba było wydać, bo to już było, dosłownie miała być ostatnia strona i wtedy mnie naszło napisać piękny wiersz o szanownym wielkim księciu marszałku liderze Fryderyku. Ja postanowiłem być zupełnie lojalny i w tym wierszu wyraziłem swoją wielką miłość od samego dzieciństwa aż po teraz, aż po ten okres dzisiejszy I faktycznie, 2 dni po napisaniu tego wiersza o ukochanym marszałku Fryderyku dokończyłem swoją powieść. I ja przypisuję to wspaniałości związanej z naszym ukochanym słońcem narodu, jakim jest szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk. Proszę Państwa, jak sami Państwo widzą, pozostanie lojalnym przy szanownym wielkim księciu marszałku liderze Fryderyku naprawdę jest opłacalne. Daje to same profity, same plusy i żadnych minusów. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie gości i serdecznie dziękuję samym gościom, którzy przybyli na dzisiejszy program sceny telewizyjnej. Dobry wieczór, szanowny następca tronu, przywódca Rudolf i jego nieśmiertelne złote cytaty. Szanowny przywódca Rudolf wypowiedział się o możliwości powstania radia w Wielkim Księstwie Królików. Złoty cytat ukochanego przywódcy Rudolfa brzmi: Wielka szkoda, że króliczy kraj nie posiada chociażby jednej stacji radiowej. Sądzę, że organy do tego zadania odpowiednie powinny się tą kwestią zająć. Uważam, że radio jest potrzebne, powiedział ukochany przywódca Rudolf, który sądzi, iż radio powinny być nowym nośnikiem mediów do przekazywania informacji o wspaniałości idei Fryderyka oraz kolejną formą rozrywki dla każdego obywatela, podobnie jak prasa i telewizja. Przedstawiamy Państwu koneksje modowe zgodne z zasadami idei Fryderyka. Zjednoczona Partia Królików oraz szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk są tak dobrzy dla królików, iż postanowili stworzyć koneksje modowe w pełni zgodne z dogmatami idei Fryderyka. Przedstawiamy Państwu dwie koneksje modowe, dwa stroje, które są strojami damskimi i to zimowymi. Pierwszy, który Państwo teraz widzą na ekranie, ubrany przez naszą wspaniałą modelkę, jest to strój na taką lekką zimę albo późną jesień. Składa się on tylko i wyłącznie kapelusza wykonanego z ciepłego moheru. A teraz widzą Państwo stylizację w pełni zgodną z ideą Fryderyka dla wszystkich króliczy w całym państwie, która jest na taką zimę bardzo agresywną, głęboko na minusie. Mamy tutaj uszankę i również sweter, tak aby futerko było ciepło. Jest on falisty, wełniany, koloru niebieskiego. Dyrekcja wydawnictwa Fryszar otrzymała nagrody od Komitetu Centralnego Zjednoczonej Partii Królików.
Wydawnictwo Fryszar działa od lipca 2023 roku i przez ten ponad dwuletni okres wydaje ono poezję, książki, takie fabularne jak i dokumentujące wielkie osiągnięcia szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i ukochanego przywódcy Rudolfa. Za tę długotrwałą działalność Komitet Centralny Zjednoczonej Partii Królików w imieniu osoby ministra spraw wewnętrznych, który odznaczył dyrekcję, przekazali specjalne nagrody, które są odznakami lojalności wobec partii i rządu. Górnicy w Górach Kamiennych bohatersko realizują cele nadane przez Komitet Centralny Partii i ukochanego lidera Fryderyka. Oto tymczasowy magazyn, a pod nim pełne hałdy węgla, a jest tak dlatego, bowiem w stałych magazynach węgla jest już nawet za dużo, wychodzi w pewnych miejscach nawet ponad dach, wychodzi przez okna, drzwi i tak dalej. Jest to efektem bohaterskich planów realizowanych przez górników w imię Zjednoczonej Partii Królików i ku chwale idei Fryderyka. Nie będę ukrywał, pracujemy tutaj wiele godzin dziennie, ale nie dlatego, że jesteśmy zmuszani. My chcemy to robić, bo my kochamy naszego drogiego marszałka, my kochamy przywódcę Rudolfa, my kochamy Zjednoczoną Partię Królików i chcemy, żeby całe Wielkie Księstwo Królików miało wystarczająco dużo węgla. Cele wyznaczone przez marszałka Fryderyka są zawsze realizowane, bowiem Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach. Dobry wieczór. Trwa budowa wnętrz Kniaziowskiego Teatru Artystycznego w dzielnicy rządowej miasta stołecznego Kajzerogradu. Nasz najdroższy architekt, ukochany przywódca Rudolf, zaprojektował w dzielnicy rządowej miasta stołecznego Kajzerogradu gmach Kniaziowskiego Teatru Artystycznego, który w niezwykle szybkim tempie jest realizowany. Budowane już są wnętrza budynku. Oto jeden z dwóch holi głównych, przyzdobiony bogatą sztukaterią oraz miedzianymi rzeźbami. Wśród wielu innych sal ukończonych również została zupełnie wykończona oraz zadaszona mniejsza sala, na której odbywać się będą spektakle teatru artystycznego. Do realizacji pozostała jeszcze druga, większa, zwana w projekcie salą koncertową. Naukowcy z Alszo dokonali wielkiego odkrycia w kwestii przetwórstwa żelaza. Dwójka naukowców z miasta Alszo na południu kraju dzień i noc przez ostatnie 3 miesiące ciężko pracowali nad ważnym, a nawet kluczowym projektem, który odmieni sytuację przemysłu ciężkiego, dokładnie metalowego Wielkiego Księstwa Królików. Bowiem w dniu dzisiejszym zostało przez tych dwóch naukowców opublikowany projekt przyspieszenia produkcji żelaza od rudy, które Wielkie Księstwo sprowadza z zagranicy, do swojej czystej formy, z którego można przerabiać na narzędzia czy budować budynki.
Patent pochodzi osobiście od nas, jest on oryginalnym króliczym patentem i z pewnością liczymy, że będzie stosowany w wielu króliczych fabrykach przemysłu ciężkiego. Ulepszyliśmy piece hutnicze w taki sposób, że szybciej trwa proces topienia się rudy żelaznej, a następnie również maszynę, która szybciej oddziela te niepotrzebne kamyki i inne takie rzeczy od tej czystej rudy, którą my skupujemy. I wtedy, jak już mamy to czyste żelazo, to można kuć póki gorące, aby wyrobić to, co z niego chcemy. Jedna z wiosek na terenie Księstwa Pankierowskiego zmieniła się nie do poznania w ciągu ostatnich 2 miesięcy. Oto wioska, a raczej przysiółek w Księstwie Pankierowskim, zaledwie 6 niewielkich budynków i jeszcze na dodatek wszystkie zaniedbane, drewniane. To było jeszcze niedawno. A teraz wielka zmiana, zaledwie 2 miesiące minęły, ale 2 miesiące pracy w duchu idei Fryderyka i ku chwale Zjednoczonej Partii Królików. I właśnie z tą partią częściowo były prace realizowane, bowiem komitet lokalny partii przyniósł elektryczność do tego niewielkiego przysiółka. Widzą Państwo po lewej stronie linię wysokiego napięcia, dzięki czemu budynki zaczęły się szybko modernizować i powstawać nowe. Jest już coraz mniej budynków drewnianych, są one zastępowywane tymi murowanymi, lepszymi. Powstają również zupełnie nowe konstrukcje. Wydobycie węgla zapewnia nam surowiec do wytwarzania energii, aczkolwiek ważne są również surowce naturalne. Nasze królicze państwo węgla przecież ma tak wiele, ale niestety już elektrowni węglowych nie. Jest to dlatego, bo maszyny i generatory prądu wyrabianego z węgla kamiennego trzeba kupować za granicą i niestety są one bardzo drogie. Dlatego wiele królików uważa, że i tak powinniśmy w dużej części stawiać na energię naturalną, między innymi z wiatru, bowiem i przyrządów do tego, jak i samego wiatru w Wielkim Księstwie nigdy nie zabraknie. Ta malutka farma wiatrowa z tych dwóch wiatraków to nie jest nic dużego, to jest kwestia pracy 2-3 dni. To jest zbicie z desek tej podstawy, tego, co się kręci, tych wszystkich łopatek i tak dalej. Następnie podłączenie wszelkich kabli oraz generatorów prądu, które są o wiele tańsze niż te wielkie do węgla kamiennego, a następnie wiatr już robi swoje, a że tutaj wiatru mamy pełno, to i prądu bardzo dużo się produkuje. Królicze światowe informacje zakończone. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.